To jest autoreklama. To, czego ode mnie wymagacie, nie cierpię autoreklamy, no ale już czort ją bierz, niech będzie. Otóż oświadczam, że jako Joanna Chmielewska toczę swoją prywatną walkę o polski język. Nie wiem, czy Państwo pamiętają lub też widzowie, że był taki jeden. Nazywał się Mikołaj Rej. On się w tej chwili tak przewraca w grobie, że cały cmentarz musi być rozkopany. Paskudzimy polski język. Z głupoty, z lenistwa, z jakich zupełnie innych, nie wiem, nie będę precyzowała w tej chwili przyczyn, bo jest ich zapewne dużo i są obrzydliwe. Istnieje w tym kraju jakiś organ tajemniczy, osobiście mi nieznany, komisja językowa, której na szczęście nie znając, nie mogę wymieniać po nazwisku, ale składa się z tępadeł, matołów, niedołków, leni śmierdzących i wrogów polskiego języka. To, co wymyślają, jest przerażające, bo na przykład nie wiadomo, dlaczego nie podoba im się litera S. Pośpiech. Nie, nie ma pośpiechu. Jest tajemniczy pospiech. I ktoś śpieszył się. Nie, on się nie śpieszył, on się spieszył. A spieszyć, spieszony to jest dżokej na wyścigach, któremu nie wolno jechać na koniu w wyścigu, jest spieszony. Jest także spieszony człowiek, który oddał samochód do warsztatu, no i w tej chwili jest spieszony, biedny i się musi strasznie spieszyć, żeby gdzieś zdążyć. Bez konia, bez samochodu. Zaraz zastanówmy się, jaki jest sens takiego zdania. Przecież to jest dno głupoty. Ja się upieram, żeby język polski pozostał tak skomplikowany, jaki był. Oparliśmy się na łacinie. Mamy bardzo skomplikowaną gramatykę, szalenie trudną dla każdego cudzoziemca, ale ta gramatyka pozwala na wzbogacenie polskiego języka. Pozwala na mnóstwo zmian słownych, niuansów rozmaitych, przetworzeń, które oddają charakter wypowiedzi, sens wypowiedzi. I ja żądam szacunku dla polskiego języka od wszystkich, a od tej idiotycznej komisji w szczególności. Bo już nie wiem, co gorsze, komisja językowa czy Narodowy Fundusz Zdrowia. No trudno.